To było wielkie wydarzenie dla dzieci i młodzieży ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Szklarach Górnych. Blisko dziesięciu pracowników Castoramy w ramach wolontariatu przywiozło do placówki materiały budowlane i odnowiło dwie sale, lekcyjną i internatową.
Pomysł był prosty. Pomysł się zrodził wśród kierowników. Pomysł był taki, żeby pomóc, ale pomóc jako ludzie, jako kierownicy Castoramy, ludziom, którzy potrzebują pomocy. Tak się złożyło, że jedna z kierowniczek, Kasia, znalazła kontakt tutaj do pani Marty, jeśli chodzi o tą szkołę, w której dzisiaj się znajdujemy, o zespół szkół w Szklarach. No i chcemy dać trochę od siebie. Tym od siebie dzisiaj będzie taki remont dwóch sal, sali, w której się znajdujemy. Tutaj położymy wykładzinę, ogarniemy trochę to pomieszczenie. Mamy też drugą salę na dole, którą będziemy malować wspólnie tutaj z wychowankami ośrodka. Także myślę, że wszyscy przy okazji będziemy się dobrze bawić.
Pomoc od ludzi z zewnątrz bezinteresowna, pełna ciepła jest bardzo ważna dla dzieci z placówki i dla samego ośrodka.
Bardzo, bardzo jest ważna, dlatego że nie musimy już z własnych środków, tak, które możemy przekazać na inne cele. Mamy na przykład odświeżone pomieszczenia, gdzie, w których dzieci mają zajęcia rewalidacyjne, pozalekcyjne, no i zajęcia szkolne. Wydaje mi się, że osoby z zewnątrz, które nie pracują w takim ośrodku, nie zdają sobie z tego sprawy, jak ważne to jest dla dzieci, dla naszych uczniów, a dzisiaj przede wszystkim też dla uczniów praktycznej nauki zawodu na kierunku murarz, którzy wspólnie z, tutaj z pracownikami, z wolontariuszami, tak, z zewnątrz, mają taką możliwość współpracy i wspólnej pracy.
Że to jest taki świąteczny dzień, bo mimo, pomimo tego, że chłopcy w tej chwili razem z prawdziwymi zawodowcami mają możliwość wykonać różne prace budowlane, które, które w przyszłości będą wykonywać w swoim zawodzie, to dla nich jest to bardzo istotne, że mają możliwość z ludźmi ze środowiska zupełnie nowymi pracować wspólnie, wspólnie się czegoś uczyć, a przede wszystkim po raz kolejny zrobić coś do, dobrego dla ośrodka.
Do placówki w Szklarach zgłaszają się różni wolontariusze, by pomagać. Swojego czasu załoga K G H M wspierała ośrodek w rozmontowaniu starej szklarni. Jak mówi kadra pedagogiczna, każda pomoc jest mile widziana i potrzebna.
Mamy tutaj szeroki wachlarz i zawodów, mamy nie tylko szkołę, ale grupy wychowawcze, pomieszczenia w internacie, więc no, każda para rąk się przyda zawsze, tak? I każda pomoc. Nie odrzucamy żadnej pomocy, a wręcz za nią bardzo, bardzo dziękujemy, tak? Mogę to powiedzieć w imieniu swoim, ale też naszej całej społeczności, naszego ośrodka.
To jak się mówiąc roboczo do Was zgłosić?
Wystarczy zadzwonić do sekretariatu, tak? Numer jest podany na naszej stronie internetowej. Jeżeli ktoś ma jakąś inicjatywę, zapraszamy.
Zapraszamy na pewno wszystkich, którzy, tak jak ekipa z Castoramy, najzwyczajniej w świecie tak po ludzku chce pomóc drugiemu człowiekowi. Myślę, że to jest największa wartość całego tego przedsięwzięcia. Myślę, że firmy, które mogłyby podzielić się z nami a doświadczeniem, materiałami, a na przykład takim wkładem ludzkim, byłoby to bardzo cenne nie tylko dla, dla nas, jako dla odbiorców, ale myślę, że przede wszystkim dla tych ludzi, bo dzielenie się z drugim jest, ma swoją wartość.
Castorama po raz pierwszy wyszła z pomocą charytatywną w teren, ale jak mówią wolontariusze, nie ostatni.